Witam Państwa. Dzisiejszy podcast poświęcony będzie tematowi, któremu żyje cała Polska obecnie, czyli podwyżkom czynszów. Jest to dość dziwne, że w okresie pandemii wspólnoty mieszkaniowe i spółdzielnie mieszkaniowe próbują podwyższyć opłaty dla współwłaścicieli nieruchomości. Dlaczego nie użyłem słowa czynsz, które przewija się tutaj przez prasę i internet? Otóż definicja czynszu jest zupełnie inna niż powszechnie przyjęta przez wiele osób. Zacznijmy od tego, że czynsz co do zasady jest to pojęcie związane z najmem lub dzierżawą. Błędnie obecnie używane jako określenie sumy opłat, zaliczek um, dla właścicieli nieruchomości, członków wspólnot mieszkaniowych lub spółdzielni mieszkaniowych. Także jakby sama definicja tego, tego pojęcia jest potocznie błędnie używana i, i jest to zjawisko powszechne. Natomiast wśród głównych powodów, dla których zarząd lub zarządca nieruchomości stara się podnieść tą sumę opłat, jest to, że na przykład w okresie pandemii znacząco wzrosły koszty związane z dezynfekcją i, i, i utrzymaniem czystości. Każdy, kto prześledzi temat lub obserwuje swoją nieruchomość, zauważy, że zwykle te same ekipy sprzątające kosztem wywiązywania się właśnie z tego utrzymywania czystości czy sprzątania Zrobią sobie kilka fotek gdzieś tam przy poręczy, przy klamkach i, i tak dalej i potrafią za to naliczać jakieś tam koszty. Z posiadanych przez nas informacji wynika, że spółdzielnie mieszkaniowe potrafią tygodniowo płacić około ośmiu do dziesięciu tysięcy złotych za, za tą, za tą usługę. Oczywiście no, tutaj rodzi się pytanie na temat racjonalności wydawania tych, tych środków, no ale to jakby już jest kontrola tego i, i, i zasadność to już jest jakby w kwestiach właśnie tej Rady Nadzorczej czy, czy współwłaścicieli nieruchomości, żeby, żeby ocenić to, czy jest to zasadne. Natomiast no, nie może to w jakoś znaczący sposób przecież wpłynąć na koszt utrzymywania nieruchomości, nawet jeżeli są to tak ogromne kwoty jak, jak, jak trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie. Także jakby tutaj ten argument w momencie, kiedy e, można odwiedzić wszelkie strony internetowe spółdzielni czy mieszkaniowych, czy jakichś zarządów, zarządców nieruchomości, które informują, że biuro jest nieczynne, że, że jest praca zdalna. Myślę, że ten argument jakby nie, nie powinien być powodem do podwyżek żadnych e, opłat. Jeżeli chodzi o jakiś taki drugi powód, który, który ma być niby powodem podniesienia sumy opłat, jest to opłata za wodę. Tutaj pozwoliłem sobie też przejrzeć strony internetowe firm, które, które usługi wodociągowe świadczą. Oraz znalazłem też wypowiedzi kilku, kilku zarządów, które w sposób jasny mówią, że, że albo tych podwyżek nie ma, albo są one tak nieznaczące. Żeby sobie uświadomić jakby koszt tej, tej wody, jaki to jest koszt w stosunku do ogółu kosztów utrzymania nieruchomości. Warto wspomnieć, że jeden metr sześcienny wody w Polsce, oczywiście w zależności od tego, jaki to jest region, od wielu, wielu czynników, no ale jest to załóżmy średnio za, za, za wodę i ścieki około dziesięć złotych za jeden metr sześcienny.
Co jeden metr sześcienny to jest tysiąc litrów. Zatem jeżeli tam rodzina zużyje około piętnastu takich metrów sześciennych, no nie, nie możemy tutaj mówić o jakimś znaczącym koszcie tej, tej, tej w stosunku do, do ogółu kosztów utrzymania nieruchomości wspólnej. Także z tego, co otrzymywaliśmy zgłoszenia, wszelkie próby informowania o tym, że niebawem nastąpi podwyżka czynszów, to są takie, takie zagrania i, i podaje się tutaj te dwa powody. To są takie raczej zagrania, żeby sprawdzić, jak ludzie na, na, na to reagują, jak współwłaściciele nieruchomości na to reagują, czy, czy, czy ktoś jakby z tym się zgadza, czy nie. Myślę, że warto jak zawsze zachować jakiś zdrowy rozsądek i, i, i zwrócić się najlepiej na piśmie do, do co jest podyktowane podwyższeniem tych, tych kosztów. No i oczywiście bezwzględnie mm, myślę, że każdy już od czasów feudalnych powinien, <laughs> powinien wiedzieć, że, że nie używa się słowa czynsz, określając tutaj. Jest to, można powiedzieć, lekko urągające właścicielom nieruchomości, współwłaścicielom. Sam byłem na wielu spotkaniach wspólnot mieszkaniowych, spółdzielni mieszkaniowych, gdzie forsuje się cały czas takie używanie słowa czynsz, lokator. Są to słowa, które nie mają nic wspólnego z stosunkiem prawnym, który jest pomiędzy współwłaścicielami nieruchomości, członkami wspólnot mieszkaniowych czy spółdzielni mieszkaniowych, a firmami administrującymi czy tym zarządem, zarządcą nieruchomości. Zatem jeżeli chodzi o, o podwyżki czynszów w Polsce, mam nadzieję, że w dobie kryzysu nikt nie da się nabrać na coś takiego, co wielokrotnie słyszałem z ust zarządców i zarządów nieruchomości, że Proszę pana, pan by chciał, żeby było taniej, a przecież wszystko drożeje. Otóż nie jest to żadna merytoryczna odpowiedź na to, a, dlaczego ktoś podnosi jakieś tam sumę opłat za, za, za naszą nieruchomość. Jeżeli podobał Ci się ten podcast, proszę daj lajka. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz je w komentarzach. Zasubskrybuj kanał i podziel się, ewentualnie udostępnij ten, ten podcast swoim znajomym. Mam nadzieję, że będzie przydatny w analizie jakichś dalszych waszych ruchów związanych z zarządzaniem waszą nieruchomością, bądź kiedy otrzymacie jakieś informacje od waszych zarządców bądź zarządów nieruchomości. Tutaj jakby nie można się w żaden sposób jakoś źle nastawiać do tego, jak ktoś zarządza. No, po prostu, no, jak w życiu trzeba częściowo ufać, a jeżeli coś budzi wątpliwość, zapytać, sprawdzić. I to jest normalne. Taka, taka forma jak, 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 jak wspólnota mieszkaniowa nie jest formą tylko spotykaną gdzieś tam w Polsce i jest to jakiś tam relikt komuny. Nie. Tego typu stosunek prawny H O I jest stosowany na wszystkich kontynentach. W momencie, kiedy posiadamy, czy, czy jesteśmy w posiadaniu jakiejś nieruchomości w budynku wielorodzinnym bądź w jakimś skupisku domów, wiadomo, że się partycypuje w kosztach utrzymania swoich lokali, swoich domów oraz no, trzeba partycypować też w kosztach utrzymania tej nieruchomości wspólnej tak zwanej, jeżeli są to jakieś baseny, windy, a, siłownia i tego typu rzeczy, no, no wiadomo, że to wszystko kosztuje. Natomiast ten koszt w przeliczeniu na, na, na współwłaścicieli nie powinien być jakiś znaczący. No, oczywiście dla każdej nieruchomości jest to sprawa bardzo indywidualna. Okej, zatem dziękuję bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Jest to pierwszy podcast z pewnego cyklu, który zamierzamy stworzyć dla współwłaścicieli nieruchomości, cyklów takich podcastów edukacyjnych, po to, żeby zrozumieć pewne mechanizmy, zrozumieć swoje prawa oraz obowiązki wynikające ze współwłasności nieruchomości i żeby nie popełniać tych błędów, które popełniło wielu milionów Polaków w Polsce, polegających na tym, że nie interesują się własnym, własną nieruchomością. Po wizycie jednej tam na tym zebraniu współwłaścicieli nieruchomości, na którym zwykle dochodzi do jakichś dziwnych zachowań i, i tak dalej, tam jakichś grup reprezentujących różne interesy, decydują się, żeby nie uczestniczyć w tym, w tym zarządzaniu. Każdy współwłaściciel nieruchomości ma prawo do kontrolowania, do, do, do jakichś tam podejmowania jakichś inicjatyw i tak dalej, także warto się tym wszystkim zainteresować i nie być jakoś tam obojętnym na to, jak to wszystko funkcjonuje. Jest to w końcu wasze najbliższe otoczenie. Także dziękuję jeszcze raz bardzo. Dajcie lajka, napiszcie w komentarzach, o czym chcecie usłyszeć. Przygotujemy materiał. A jeżeli Wam się podoba kanał, subskrybujcie i udostępniajcie znajomym. Dzięki, do usłyszenia.